Dzisiaj w stajni Ulkowy odbywa się już jubileuszowa, dziesiąta już edycja Hubertusa, Wielkiej Gonitwy za Lisem. To nie jest polowanie, to jest polowanie symboliczne, ponieważ jeźdźcy polują na lisa, którym jest kita przypięta do ramienia najlepszego jeźdźca z ubiegłej gonitwy. Dzisiaj w programie Hubertusa mamy dziesiątą Wielką Gonitwę za Lisem o puchar posła na Sejm Magdaleny Sroki, mamy dwie gonitwy młodzieży o puchar wójta gminy Pszczółki. Mieliśmy również już Hubertusika dla najmłodszych, czyli taka zabawa w szukanego lisa. Mamy hobby horsy bardzo popularne i lubiane przez dzieciaki. Będą przejażdżki bryczką. Mamy biesiadę przy stoiskach kół gospodyń wiejskich. Pogoda nam dopisuje, więc wszystko na razie idzie zgodnie z planem.
Cieszymy się, że od wielu lat gmina Pszczółki wspiera organizatorów, a więc sołectwo Ulkowe, stajnie Ulkowy, mieszkańców, którzy są właśnie zaangażowani w to, żebyśmy dzisiaj wspominali postać świętego Huberta. Jesteśmy otwarci na współpracę z różnymi środowiskami, dlatego od wielu lat wspieramy właśnie to wydarzenie dzisiejsze. Warto wspomnieć, że impreza rozszerza się, jeżeli chodzi o tematykę i atrakcje, od wielu, wielu lat. Pamiętam pierwszego Hubertusa, bardzo skromnego, w dwa tysiące czternastym roku. W tej chwili jest to dużo większy zasięg, jeżeli chodzi o atrakcje, ale też liczbę uczestników, a w tym również koni, bo z tego co wiem, to w tej chwili w stajni możemy jeździć jednym ze stu dwudziestu koni.
Miejsce, gdzie co roku odbywa się święto, święto wszystkich jeźdźców, myśliwych, leśników. To wyjątkowe miejsce, bo tutaj zjeżdżają jeźdźcy z całego powiatu gdańskiego. Jedyna taka impreza na terenie całego powiatu to jest słynna stajnia, stajnia Ulkowy, w której co roku odbywa się wyjątkowa impreza. Mnóstwo radości, mnóstwo najmłodszych, którzy już podczas takiej imprezy mogą spróbować małych gonitw. Naprawdę wyjątkowy dzień dla wszystkich mieszkańców gminy Pszczółki. Konie to jest moja pasja. Ja jestem tutaj już szósty raz z rzędu i co roku mówię sobie, że pojadę, pojadę w wielkiej gonitwie za lisem. Oczywiście do tego trzeba się przygotować i mieć więcej czasu, ale konie to są niesamowite zwierzęta i jak już ktoś raz spróbuje tego kontaktu z koniem, to myślę, że nigdy nie przestanie chcieć być w takich miejscach właśnie jak to.
Trzeba mieć zwrotnego, sprytnego i szybkiego konia. Oczywiście dobrze się z nim zabierać. No i być takim uważnym. Jeżeli jakiś koń podjeżdża, to jakoś też próbować manewrować w siodle. No, ten koń mi się wydaje, że się spisał na medal. Była szybka, zwinna, taka jak być powinna.
Trzeba mieć najszybszego konia, no i trochę umiejętności. Emocje, emocje, emocje. To bardzo się cieszę, co mogę jeszcze powiedzieć. Czekamy na Hubertusa za rok teraz. I pani będzie lisem. Ja będę lisem, tak jest.
No ciasto i oczywiście dzik z kaszą gryczaną i sosem. Przepyszne. Zapraszamy i polecamy. Już dziesiąta edycja przed nami, także mamy doświadczenie.
U nas w naszym stoisku można poczęstować się ciepłym serkiem camembert z żurawinką i na rukoli położonym pod pierzynką. Oczywiście zapiekanki nasze ulubione, które cieszą się dosyć dużym powodzeniem. Frytki, hot dogi, coś słodkiego dla dzieci, czyli babeczki czekoladowe, śmietankowe, galaretki i swojskie wafle.
Przygotowaliśmy żurek tradycyjny, staropolski oraz ziemniaka ze śledziem, który cieszy się bardzo dużą taką popularnością w dniu dzisiejszym. Myślę, że goście dopisali, wszyscy są bardzo zadowoleni.
Wnusia tutaj występuje, dlatego żeśmy przyjechały. W drugiej gonitwie będzie też goniła lisa.
Po prostu jakoś tak od dziecka lubię konie, kocham po prostu.
Pierwszy raz jestem na takiej imprezie, ale jest bardzo fajnie, tak? No pięknie jest tutaj, tak?
No miejsce jest piękne, miejsce jest piękne, organizacja tak samo jest piękna, dlatego uważam, że warto co roku przyjeżdżać, tym bardziej dzisiaj dopisała pogoda, także no super uważam. Mega miejsce, bardzo ładne widoki, krajobrazy, także warto na pewno.
Mamy dzisiaj bardzo piękną pogodę, co zapewne tutaj widać. Jestem tutaj drugi raz i jest bardzo, bardzo przyjemnie. No, myślę, że wielka gonitwa, którą co niektórzy mogli oglądać, na pewno się udała. Lis był chytry i uciekał bardzo intensywnie i nie dawał się złapać, przez co była to gonitwa dosyć no, wymagająca dla innych jeźdźców. Poza tym no, myślę, że jest bardzo dużo ludzi, dużo dzieciaczków, wszyscy się fajnie bawią, prawda dzieciaczki?
Jasne.
Tak, dzieciaczki się bawią. Tutaj będzie dziewczynka niedługo występować w mniejszym tutaj drugiej gonitwie.
Drugiej gonitwie,
Także no, jest bardzo dużo atrakcji i myślę, że jeszcze sporo przed nami. Także tak.
czekamy na wspaniałe widowisko.
I zapraszamy za rok.
Więcej ciekawych newsów z regionu znajdą Państwo na w w w kropka północna kropka t v. Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.